Razem w parze gra właśnie z Agnieszką Wołoszyn w siatkówce plażowej i te jej zagrywki dużą problemy stwarzają dla naszego zespołu. Karolina Suwińska, wynik trzynaście siedem dla L K S-u. Dobre przyjęcie. I jak jest przyjęcie, to już jest rozegranie. Brawo Jowita, ósmy punkt dla naszego zespołu. W międzyczasie była zmiana dla podwyższenia bloku. Na miejsce rozgrywające weszła środkowa Wasiak, a teraz zawodniczka, kapitan zespołu Agnieszka Wołoszyn, widząc, że jest problem, zgłasza, a może chce po prostu wziąć tak zwany challenge siatkarski, żeby wybić naszą zawodniczkę z uderzenia wykonującą zagrywkę. Dobra zagrywka w wykonaniu, słabe przyjęcie Wasi Kubieniec, dziewiąty punkt na, dla zespołu toruńskiego.
Tak jakby nieco obudziły się torunianki. Pytanie tylko, czy nie jest już za późno.
Wszystko jest do odrobienia. Piłka siatkowa jest grą tak nieprzewidywalną, że tylko należy nie robić własnych błędów.
No właśnie, w złą godzinę wypowiedziane te słowa.
Źle to wypowiedziałem.
Czternasty punkt dla drużyny L K S-u, piłka setowa i piłka meczowa dla drużyny przyjezdnej.
W zespole L K S jeszcze dobra linia, bo rozgrywająca jest w drugiej linii. Dobre przyjęcie Kasi Brydy. Kasia Bryda atakuje. Jest dziesiąty punkt naszego punktu.
Katarzyna Bryda na zagrywce, czternaście do dziesięciu, prowadzenie L K S-u. Tylko jednego oczka potrzebują zawodniczki z Łodzi do awansu do wielkiego finału pierwszoligowych rozgrywek. No i teraz ten punkt otrzymują za darmo od Katarzyny Brydy.
No niestety.
Cieszą się łodzianki jak najbardziej, mają ku temu powody. Drużyna z Łodzi wygrywa trzy do dwóch w Toruniu. No i to drużyna L K S-u zagra w wielkim finale pierwszej ligi siatkówki kobiet, gdzie rywalem łodzianek będzie Zawisza Sulechów.
Zawisza Sulechów.
No i niestety potwierdziło się to, że jeżeli już w tym sezonie w tej toruńsko-łódzkiej rywalizacji mamy piąty set, no to wygrywają łodzianki.
Łódzkiej stacji. Historia się nie zmieniła, historia trwa.
Dziękujemy obu zespołom za bardzo ładne widowisko. Gratulujemy zespołowi z Łodzi za naprawdę skuteczną i bardzo efektywną grę. Gratulacje dla zespołu toruńskiego oczywiście za podjęcie walki mimo osłabienia zespołu. Dotrzymywały kroku, no ale niestety wygrywa zawsze lepszy.
Szkoda, panie trenerze, tego przede wszystkim chyba czwartego seta.
Bardzo szkoda, szczególnie czwartego seta, gdzie można było ten set jakby doprowadzić do wygranej. Na pewno ten set będzie tutaj trener analizował i ustalał, bo przed tym zespołem naprawdę jeszcze dobra droga, ale no szkoda, że nie zakończyła się ta przygoda w pierwszej lidze większym sukcesem. Chociaż tak uważam, że zespół po rundzie zasadniczej i tutaj wygrywając pokazał duże umiejętności i charakter, no ale zespół L K S-u jest lepszy.
Izabela Szyjka wybrana najlepszą zawodniczką tego pojedynku w Toruniu. Przypominam, L K S wygrał trzy do dwóch ten decydujący pojedynek w Toruniu. W tej rywalizacji do trzech wygranych łodzianki wygrały trzy do dwóch. No i to one zagrają w wielkim finale, wielkim finale, w którym rywalizacja rozpocznie się już w najbliższą sobotę.
Najbliższą sobotę.
Zawisza na pewno już na początku ma atut taki, że tego czasu zawodniczki z Sulechowa na odpoczynek miały zdecydowanie więcej.
Zdecydowanie więcej i na pewno będą świeższe, ale myślę, że tak charakter umiejętności, co pokazały zespół łódzki w tym meczu i nie tylko w tych naszych pięciu meczach, to są w stanie nawiązać równorzędną walkę i wynik oczywiście jest zawsze otwarty.
My cały czas czekamy na pomeczowy wywiad, no i warto także dodać, że także torunianki w ten weekend mają rozpocząć rywalizację w dwumeczu o medal brązowy. Tutaj jeszcze szczegółów brak, będą to na pewno poinformujemy, ale na razie
Na pewno musimy to pierwsze mecze, pierwszy mecz rozegrać tu w Toruniu, gdyż Toruń po rundzie zasadniczej zdobył no, wyższe, wyższe lokaty niż w świecie, w związku z tym na pewno pierwszy mecz będzie w Toruniu.
tak jest, panie trenerze. Szykuje nam się wywiad z trenerem Budowlanych Toruń, a więc oddajemy głos naszemu reporterowi. Halo, Łukasz Maleszewski.
A z nami już rzeczywiście szkoleniowiec budowlanych, pan Mariusz Soja, trenerze. No, prawdziwy dramat, emocje do samego końca. Od początku ten mecz nie układał się po waszej myśli. Wydawało się, że kontuzja Sandry Szczygieł wpłynie negatywnie dla was, ale nie podcięła wam na początku skrzydeł. Wydawało się, że wszystko ułoży się po waszej myśli, zwłaszcza po tym pierwszym secie.
Tak, to było takie z-, trochę złudne z jednej strony. My się cieszyliśmy, że w ogóle wyszliśmy z opresji po tej kontuzji Sandry i to już było sporo. Liczyliśmy, że może na tej fantazji, może na tej radości trochę uda się yy, z L K S-em nawet ugrać ten mecz. No ale to jest za doświadczony zespół, szybko gdzieś tam znalazły nasze mankamenty yy, bez Sandry, no i, no i, no i trochę się męczyliśmy, no i jednak ja powiem jedno, zespół L K S-u Wierzył i grał o finał. Myśmy o nim tylko marzyli. To była ta różnica dzisiaj na parkiecie, a zwłaszcza w tiebreaku.
Właśnie, ten tiebreak to chyba najgorzej, jeżeli chodzi o poczynania pana drużyny, zwłaszcza ta druga część tiebreaku, zdecydowanie za dużo tam było błędów.
Znaczy wydaje mi się, że to już nie chodziło o błędy, chodziło o głowę. Myśmy wyszli na tiebreak chyba na zasadzie, że kolejny tiebreak, który przegramy. Tak jak się, jeśli tak sportowiec podchodzi do, do rywalizacji z przeciwnikiem, no to wiadomo, że to już jest dziewięćdziesiąt procent na minus dla, dla, dla kogoś, kto nie wierzy. Tam wyszedł zespół, który już, już się cieszył, że ma tiebreaka i wiedział, że może go wygrać. A myśmy już na tiebreak przestraszeni, że mamy tiebreaka. Tak bywa, no wygrało dzisiaj doświadczenie.
Sezon się jeszcze jednak nie skończył. Gracie dwumecz z Jokerem Świecie o trzecie miejsce. No trzeba jeszcze znaleźć w sobie tą ambicję sportową i zewrzeć te siły na te ostatnie dwa mecze.
No na pewno one są sport, sportsmenkami, no i biją się o zwycięstwa. Ja mam nadzieję, że podejdziemy tak do meczy ze Świeciem. Wiadomo, że psychicznie będziemy zdołowani, ale trzeba się podnieść i grać.
Dziękuję za rozmowę. Tyle trener Mariusz Soja, szkoleniowiec Budowlanych Toruń. Wracamy do naszych komentatorów.
Dziękujemy bardzo. Przypominamy najważniejsze informacje, że Budowlani Toruń dziś tutaj w Toruniu z L K S-em Łódź przegrali i to drużyna L K S-u zagra w wielkim finale pierwszej ligi siatkówki kobiet. Drużyna z Łodzi oczywiście przede wszystkim wielkie, wielkie gratulacje dla zawodniczek Beniaminka rozgrywek, powodzenia także w wielkim finale, a my czekamy na to, co torunianki pokażą w meczu o brązowy medal, ale z hali przy ulicy Bema w Toruniu dziś to wszystko. Bardzo dziękujemy za uwagę. Ja także dziękuję mojemu współkomentatorowi, pan Jerzy Wawrzyn, fachowa pomoc dzisiaj, panie trenerze, wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że de- debiut wypadł na czwórkę minus, czwórkę z minus.
Na pięć z plusem, panie trenerze.
Dziękuję bardzo również.
Bardzo dziękuję, żegnamy się z państwem.
Również.
Do zobaczenia, do usłyszenia.